Nazwa Pani Jesień stała się raczej strzałem w dziesiątkę.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Marta Milewska, blogerka, autorka bloga Pani Jesień. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Marto, lubi Pani jesień czy niekoniecznie?
Lubię bardzo. Ja się urodziłam jesienią, dlatego to jest moja pora roku. I kiedyś ktoś bardzo mądry mi powiedział, że jesień to jest taka pora roku zbierania plonów, że powinniśmy jednak zaczynać 2-3 miesiące wcześniej, niż czekać do tego końca roku z postanowieniami. I być może większość uda się zrealizować, jak zaczniemy ciut wcześniej. I to też jest taki też czas zbierania plonów jak na polu. Także wtedy podsumowujemy swoje osiągnięcia całego roku.
A skąd się wzięła Pani jesień?
Pani Jesień, wpadło mi to po prostu do głowy, <clears throat> bo też bloga założyłam we wrześniu i akurat panowała wtedy jesień. Tak po prostu wpadło. Myślałam na początku, że to jest taka nazwa robocza na jakiś czas, może na kilka miesięcy. Zastanawiałam się kilka razy nad zmianą, ale też obracam się w tematach polskich, regionalnych, sezonowych, więc teoretycznie nie potrzebuję nazwy obco brzmiącej i wydaje mi się, że też dziwnie by brzmiało, skoro promuję region. A Pani Jesień stał się, nazwa Pani Jesień stała się raczej strzałem w dziesiątkę, bo bardzo dużo ludzi mnie z tym kojarzy i to jest taka troszeczkę inna, druga moja ksywka, więc wydaje mi się, że póki co jest w porządku.
A jakie treści znajdziemy na Pani blogu? O czym Pani pisze?
To są głównie treści lifestyle'owe. Zaczęłam od opisywania planerów, kalendarzy, głównie też w formie jakiejś autoterapii, żeby właśnie samej się zabrać do pisania tego bloga, bo tak jak powiedziałam wcześniej, zbierałam się kilka lat, a nic z tego nie wychodziło. Sama siebie nazywałam królową słomianej korony. Miałam na podorędziu kilka kalendarzy, jakichś kartek i wszystkiego, na czym mogłam zapisywać swoje plany i kroki. Od tego wyszłam, o tym zaczęłam pisać. Potem to się przerodziło w szeroko pojęty lifestyle, ale natomiast skupiam się na polskich produktach, polskich markach i takim regionalnym, sezonowym życiu, które można wieść tutaj z powodzeniem na Warmii i Mazurach.
Sporą część Pani obecności w internecie też poświęca Pani tym treściom edukacyjnym, bardzo cennym. Świadomość ekologiczna. Skąd taki pomysł, żeby trochę ten elektroniczną grupę odbiorców edukować także właśnie?
Chcę tworzyć treści, których sama szukam w internecie.
A ja szukam treści edukacyjnych. Oczywiście zdarza mi się poskrolować Facebooka z memami, jak każdemu, natomiast chciałam, żeby to, co ja robię, miało ze sobą jakąś wartość, niosło ze sobą jakąś misję. Wierzę, że można coś zmienić, zaczynając od jednostki. Po jakimś czasie widzę teraz, że ludzie rzeczywiście czytają to, co robię, angażują się w te rzeczy, o które ich proszę lub wyzywam do różnych wyzwań ekologicznych. I to jest dla mnie osobiście bardzo, bardzo duża wartość, jak widzę, że ktoś rzeczywiście kupił sobie szmaciany woreczek zamiast wziąć reklamówkę lub butelkę, bidon zamiast plastikowej butelki, no to jest to dla mnie naprawdę duży sukces osobisty.
Brała Pani też udział w konferencji organizowanej przez Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień. Profilaktyka i blogowanie to są przestrzenie bliskie sobie?
Nie, natomiast Miejski Zespół Uzależnień postanowił wyjść do innej grupy odbiorców i słusznie wybrali tę przestrzeń internetową. Konferencja Dobry Zwyczaj Ograniczaj nie tyczyła się tylko narkotyków i alkoholu, natomiast poruszyliśmy bardzo wiele kwestii życiowych, w których warto jest się ograniczać. Głównie wspomnieliśmy też o zakupach, też bardzo ważnych teraz w tym nadchodzącym świątecznym czasie. Tak naprawdę każdej dziedzinie życia, w której warto czasami się zastanowić, czy ten przesyt, konsumpcjonizm jest tak bardzo potrzebny.
A w jakich przestrzeniach jeszcze warto takiego samoograniczania się poszukać? Powiedzieliśmy o tych zakupach, gdzie jeszcze nałogi, ale co jeszcze, jakich przestrzeni szukać?
Wydaje mi się, że warto poszukać tego w każdej dziedzinie życia, zrobić sobie taki tydzień albo dwa takiej samoobserwacji. Po prostu tak naprawdę zdroworozsądkowo, bo też cała nagonka ekologiczna to nie o to chodzi, żeby się rzucać ze skrajności w skrajność. Nagle wszystko wyrzucić z domu, co złe, plastikowe, chemiczne i nakupować tego wszystkiego zdrowego i fajnego i dobrego, bo to nie o to chodzi. Terapia małymi kroczkami dochodzenia do tego slow life, do tego, że wcale nam tyle rzeczy nie jest potrzebne, wcale nam nie są potrzebne jakieś egzotyczne wczasy 3 razy w roku, bo może fajnie jest pojechać rowerem na Mazury. No, trzecia para butów, piąta torebka, okej. Pewnie ktoś stwierdzi, że tak jest potrzebne, ale wtedy możemy dokonywać mądrych, bardziej ekologicznych polskich wyborów.
Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Naszym gościem była Marta Milewska, blogerka, autorka bloga Pani Jesień. Paweł Amulewicz, bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję również.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.